Telewizja CW24, program Musisz to wiedzieć. Witam Państwa politolog Jan Stocki.
A gospodarzem programu jest redaktor Maciej Maciak.
Chciałbym narzucić tematykę takiej grupy rosyjskich aktywistek, feministek Pussy Riot. Zresztą sama nazwa jest, że ona przechodzi w polskich mediach, no skoro przechodzi, no to też sobie pozwalamy.
Oczywiście.
Pussy Riot to takie ruskie dziołchy, które na pół nagie albo nagie lub przebrane w jakieś śmieszne stroje, podkreślające ich kształty ciała. Nie wszystkie zresztą pasują do kanonu modelki. Jeżdżą, szanowni Państwo, po Rosji, to zapewne wiemy, w świątyniach prawosławnych robią, ja nie boję się użyć słowa chlew, bo tak już to trzeba określać. Oj, strasznie gnębione przez władze rosyjskie, która za to je gdzieś tam śmie w ogóle pozywać do sądów, że zakłóciły gdzieś spokój.
No to jest trochę zadziwiające, bo rzeczywiście jeżeli do świątyni wchodzi się i odgrywa tego typu sceny, ja wiem, że one mają podłoże polityczne i dla pań z Pussy Riot to jest jakieś szczególnie ważne wydarzenie, jednak miejsce jest odrobinę nieadekwatne i fakt, że w ogóle reagowano na to, no jest dość oczywisty. Więc też inny fakt, że obiegło to cały świat praktycznie ta informacja, bo pamiętam wzburzenie ogromne świata medialnego, no troszeczkę zaskakuje.
Pussy Riot jakoś tak dziwnie są zapraszane do mediów, wiodących mediów w krajach demokratycznych, gdzie ja sam widziałem taką audycję, gdzie jedna z tych liderek Pussy Riot, jak powiedziała, że prezydent Putin jest głupcem, to wyraźnie rozochocił się i zadowolił się ten jej rozmówca, który ją przepytywał z różnych rzeczy. Jeżdżą po całym świecie i pokazują, jaki to brak demokracji jest w Rosji. A jednocześnie, szanowni Państwo, w tejże Rosji robią moim zdaniem chlew. Co za moment Państwo zobaczycie. Na przykład akcja, gdzie zwołali żurnalistów z całego świata, gdzie ucinały panie z Pussy Riot krzyż. No, krzyż, na którym wizerunek Chrystusa był zawieszony. Wzięły piłę i po prostu ucięły ten krzyż.
Nie tak po prostu. Piła łańcuchowa, czyli takie wrażenie jak z horroru, no i panie robiły to topless, więc to nie jest takie zupełnie po prostu obcięcie tego krzyża.
Regularnie przeprowadzają akcje, na przykład związane z uprawianiem seksu w muzeach rosyjskich. Władze rosyjskie pytają, czy to samo zrobilibyście gdzieś w miejscu związanych z kulturą amerykańską. Ja sam widziałem, jak policjanci amerykańscy i słusznie powalili grupę aktywistów tylko za to, że całowali się, to się chyba Lincoln Memorial nazywa, takie miejsce, które znamy chyba z jednocentówki amerykańskiej.
No właśnie. Tak, też byli bardzo oburzeni tam ci młodzi ludzie tym, ale faktem no tutaj całowania zwykłego.
Powalili ich na ziemię, skuli kajdankami tylko za pocałunek, a aktywistki z Pussy Riot rozebrane ze swoimi kolegami na golasa robią co chcą, robią też akcje uprawiania stosunków seksualnych z mrożonymi kurczakami w marketach
Tak. No to już bardzo ciekawe.
ku odrazie klientów. Szanowni Państwo, robią wszystko mało, stały się produktem eksportowym Rosji. Z tym, że o ile bezczeszczą miejsca, które Rosjanie uważają za miejsca zasługujące na jakąś cześć, szacunek, tak gdy jadą do Berlina, panie z Pussy Riot, czy do Paryża, tam już robią zamieszki, tam blokują ruch uliczny, tam już się to trochę inaczej odbywa, tam nie bezczeszczą miejsc ważnych dla Francuzów, Niemców i innych narodowości, tylko tam paradują jako Rosjanki, które robią chlew na ulicach i przez to blokują ruch uliczny.
No to też sprzedają odpowiedni wizerunek Rosji na całym świecie, no i tak pokazują tę swoją obronę demokracji jakoś chyba na opak, do góry nogami.
Dokładnie. Prezydent Putin w jednym z wywiadów zapytał dziennikarza, który przepytywał pana Putina, ale że te panie są tak gnębione, że z systemem demokratycznym w Rosji jest coś nie tak. No, prezydent Putin go zapytał, jeżeli te panie z Pussy Riot pojadą do Izraela i tam zrobią taki happening, na przykład pod ścianą płaczu, szacunek dla nich.
Mhm. O Boże.
No faktycznie pewne miejsca, no pewnie któryś z Żydów w uniesieniu po prostu wyciągnąłby pistolet i je zastrzelił.
Pewnie grant by im zapisał od razu. <laughs>
I założę się, że włos by mu z głowy nie spadł,
Nie no, tam jest taka kultura, że rzeczywiście obroniono by te wartości, to jest jasne, a panie by ucierpiały solidnie.
bo pewne wartości, no niestety, są święte i nie można no zmieniać aż tak na siłę tej kultury.
Mhm. Tak, tak. Nie.
Jednak Rosjanie, młodzi Rosjanie, którym to zachowanie pań z Pussy Riot nie pasuje, być może, że związani z tyranem Putinem, być może, że nacjonaliści, faszyści rosyjscy wymyślili sposób na panie z Pussy Riot, zaczęli bawić się w ich grę. Zaczęli robić happeningi na ich happeningach.
To psują zabawę koleżankom.
Tak, gdy panie z Pussy Riot, jak tu widzimy na ujęciach przed symbolem organizacji sportowej, słynne 5 kółek, no, wyczyniają no, dość taki słaby artystycznie pokaz, no to ci ubrani, przebrani, nie wiem co to jest za zwierzę, kotek <laughs> powiedzmy, zaczynają wchodzić im w paradę. No też mają, skoro tamte mają prawo zakłócać spokój w miejscu publicznym, no to ci mają prawo zakłócać tym, którzy zakłócają spokój publiczny.
Nie ma co.
Prawo kaduka, ale prawo, tak?
Tak.
I po tym zajściu biegną za nimi, no panie z Pussy Riot już nie są tak zadowolone, już chcą zachować swoją prywatność, że ta prywatność im jest naruszana.
Właśnie, tak.
I częstują je kurczakami, żeby może
Tymi kurczakami, no tak.
spróbowały tych kurczaków jak niegdyś w markecie. No <laughs> kompletnie muszą być zaskoczone, że jak to przecież to my miałyśmy monopol na robienie chlewu w danym miejscu.
Rzeczywiście to zdziwienie jest ujmujące, że panie mogą zrobić co chcą w miejscu publicznym, ale po zamknięciu happeningu, które one same zamykają, już włącza się sfera ich prywatności, nie wolno im tego absolutnie naruszyć, już nikt nie ma prawa się do nich odnieść i oto wielkie artystki stają się zwykłymi, rozumiem, zjadaczkami chleba, mogą sobie odejść spokojnie z tego miejsca i nikt nie ma prawa się do nich przyczepić,
Ani naruszyć ich świętości w postaci tej właśnie prywatności. Ale cudzą świętość mogą naruszać.
którą one naruszają co chwila.
Szanowni Państwo, mnóstwo jest filmów na witrynie YouTube. Możemy sobie obejrzeć, jak aktywistki z Pussy Riot zyskały nową konkurencję w postaci też happenerów, którzy podążają za nimi, oblewają je atramentem i one już wtedy nie są takie zadowolone i nie są takie skore do zabawy. Jak to w przyrodzie bywa, zawsze znajdzie się gatunek na inny gatunek, który reguluje populację tego pierwszego.
Były prezydent Gruzji, Michaił Saakaszwili,
Ja może dodam, że to ten, który robił ostrzał artyleryjski osiedli mieszkalnych w południowej Osetii.
tak, i to rzeczywiście skutkowało potem pewnymi zajściami z Rosją, to pamiętamy z historii, tak.
A zwalono na Rosjan, tak.
Natomiast ostatnio robi karierę na Ukrainie, panie redaktorze. On już z Rosją może nie tak wojuje jak niegdyś jako prezydent. Ostatnio był gubernatorem okręgu odeskiego. No tam w tym obwodzie został mianowany przez samego króla czekolady, prezydenta Poroszenkę.
W międzyczasie był gwiazdą mediów, polskich mediów głównego nurtu.
No tak, on się tutaj pojawił z całą mocą, natomiast miał być no, świetną rekomendacją do tego, że gospodarka tego obwodu będzie się genialnie rozwijać. Coś jednak na linii między byłym prezydentem a obecnym prezydentem, królem czekolady Poroszenką nie zagrało, bo całkiem niedawno pan prezydent Poroszenko Saakaszwilego odwołał. Odwołał z funkcji gubernatora i w gubernatorze byłym już teraz obudziły się nadzieje na to, że trzeba zmienić władzę na Ukrainie. Okazuje się, że bardzo szybko z no jakby poplecznika pana Poroszenki stał się jego wrogiem. Już na 27 listopada zwołany jest zjazd nowej partii. Ona się ma nazywać Ruch Nowych Sił. Ten Ruch Nowych Sił ma się przeciwstawić temu tyranowi Poroszence. No i pan Saakaszwili, no, który odebrał bardzo dobre nauki na Zachodzie, bo on tam się kształcił, teraz nagle robi rozgardiaż kolejny na Ukrainie.
Tak. 27 listopada to data ważna dla tych wszystkich polskich polityków, na przykład pana Bujaka, który nawoływał Polaków, stymulował polskie władze, żeby zbrojnie pomogły Ukrainie w walce z obywatelami swojego kraju.
Tak.
To jest okazja, żeby tam sobie pojechać i z panem Saakaszwilim poprotestować. Jakież musi być zdziwienie tych wszystkich ludzi, którzy grali w grę pana Sorosa, że nagle pan Poroszenko zaczyna ludzi Sorosa usuwać.
Mhm. Tak.
A pan Poroszenko robi całkiem niezłe interesy w Rosji. Jacyż oni muszą być wszyscy zdziwieni.
No, kiedy dowiedzieli się, że tam kilkadziesiąt firm ma w Rosji i przynoszą mu ogromne dochody i okazuje się, że Poroszenko to nie jest aż taka marionetka, jakiej by oczekiwano i że tutaj no, uznani działacze z rodowodem amerykańskim, tacy jak pan Saakaszwili, nagle tracą posady, no to trzeba dofinansować kolejny ruch oddolny, ruch nowych sił, który to, jak czytamy w artykule, ma wprowadzić zmiany kadrowe, no bo te kadry jednak nie są takie jak trzeba.
Zaraz może się okazać, że normalni Ukraińcy nie będą chcieli walczyć z Rosjanami, że bardzo chętnie się z nimi sprzymierzą, a ci, którzy robią ostrzał tych biednych ludzi w Donbasie, to będą tylko wojska najemne, jakieś kanadyjskie, amerykańskie, może polskie.
Może właśnie polskie to by był najgorszy ze scenariuszy. Rzeczywistość na Ukrainie jest taka, wbrew temu, co również w Polsce mówiono na potęgę, że Ukraina jest nie tylko sąsiadem Rosji, ale jest ściśle związana, połączona jednym krwiobiegiem i te dwa państwa tak na dobrą sprawę muszą same ustalić sobie jakąś tą rzeczywistość polityczną pomiędzy nimi, a te ingerencje interesów po to, żeby zdobyć rynek zbytu dla produktów korporacyjnych, to jest tylko, oczywiście, to jest tylko mamienie nas tutaj, że mamy tam jakiś interes.
Wcinanie się bezczelne z butami zachodnich
Myśmy już byli o krok, żeby wysyłać tam wojska. Myśmy już tam też sporą dawkę pieniędzy już dali po to, żeby demokratyzować Ukrainę.
i sprzętu. Jest mnóstwo nagrań w internecie, które Made in Poland racje żywnościowe pokazują, produkowane w Polsce dla najemników ukraińskich, bo tam głównie najemnicy walczą z tą ludnością cywilną Donbasu.
No więc właśnie. I po cóż nam taki interes i po cóż nam ten konflikt z rosyjskim niedźwiedziem, skoro to nawet sami Ukraińcy, jak się okazuje, A któż nie jest teraz najważniejszym Ukraińcem, jeśli nie pan Poroszenko? Genialne, wielomiliardowe interesy robią z Rosjanami.
Wyssał Zachód i Polskę z pieniędzy niby na walkę z Rosją i teraz pokazał figę.
No tak, i zrobił to jeszcze tak jak Erdogan, a on to tak na słodko, jak to przystało na króla czekolady.
Jak Erdogan. W poprzednim programie Musisz to wiedzieć, śmialiśmy się z pana Wałęsy razem z połową internetu, jakoby on miał być tym, który wystymulował pana Trumpa do bycia prezydentem Stanów Zjednoczonych. Szanowni Państwo, właśnie znaleźliśmy dowód na to, że pan Trump już za młodu był typowany do tego, żeby być prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Już wtedy miał kontakty z Lechem Wałęsą?
Wtedy jeszcze Lech Wałęsa nie był tym Lechem Wałęsą słynnym. To jest akurat nagranie z 1980 roku, gdzie jedna z dziennikarek pyta pana Trumpa, młodego jeszcze wtedy pana Trumpa, czy nie zechciałby być prezydentem Stanów Zjednoczonych. O panu Trumpie mówiło się już wcześniej, że może być prezydentem Stanów Zjednoczonych. A pan Lech Wałęsa, który publicznie stwierdził, że to on był inspiracją dla Trumpa, żeby tenże został prezydentem Stanów Zjednoczonych, po raz kolejny nas ośmieszył. Mam nadzieję, że jego wypowiedź nie była tłumaczona i nie poszła na cały świat. Szanowni Państwo, oto dowód, to nagranie.
For some people, the ultimate goal in life has been becoming the President of the United States.
Są ludzie, dla których najważniejszym celem w życiu jest objęcie urzędu prezydenta Stanów Zjednoczonych. Czy pan chciałby zostać prezydentem?
Would you like to be the President of the United States?
I really don't believe I would do it, but I would like to see somebody as a president who could do the job and capable of people in this country.
Nie sądzę, naprawdę, ale chciałbym zobaczyć jako prezydenta kogoś, kto dobrze sprawuje ten urząd. W tym kraju są ludzie, którzy mają do tego właściwe kompetencje.
Why wouldn't you dedicate yourself to public service?
Dlaczego nie chciałby pan poświęcić swojego życia służbie publicznej?
Because I think it's a very mean life.
Ponieważ myślę, że to bardzo podłe życie.
I would love and I would dedicate my life to this country, but I see it as being a mean life.
Chcę poświęcić swoje życie dla tego kraju, ale bycie prezydentem wydaje mi się czymś bardzo nieprzyjemnym.
And I also see that somebody with strong views and somebody with the kind of views that are maybe a little unpopular, which may be right, but may be unpopular, wouldn't necessarily have a chance of getting elected against somebody with no great brain but a big smile.
Poza tym uważam, że ktoś z wyraźnymi poglądami, poglądami, które są być może mało popularne, nawet jeżeli są właściwe, nie miałby szans na wygraną w starciu z kimś, kto brak znakomitego umysłu nadrabia szerokim uśmiechem.
Tadam, chciałoby się powiedzieć.
Czyli gdzieś ta myśl w głowie pana Trumpa tkwiła i nawet jeżeli w tamtym momencie powiedział, że nie, nie sądzę, bo ja to się chyba tak nie do końca nadaję, <laughs> tak, to już było to analizowane i to pytanie od tej dziennikarki pojawiło się nie bez przyczyny już wtedy, ponieważ pan Trump miał powiedzieć, bo wiedział, że to jeszcze nie ten czas oczywiście, że miał powiedzieć wtedy, że jeszcze nie, ale już wysyłał pewien sygnał do przyszłych swoich wyborców, a tak zobaczymy, a może, a jeśli...
To chodziło mu to po głowie. I całkiem nieźle rozegrał ten establishment. Ja myślę, że dopóty ten establishment zachowywał się zgodnie z pewnymi zasadami, to Trump nie wchodził na scenę. Ale ostatnie lata rządów demokratów No, nie mogły nie spowodować w nim przemian. Rzeczywiście przy jego popularności, przy jego rozpoznawalności, no nie miał wyjścia. Musiał wystartować do tych zawodów.
Ja myślę, że po tym roku 80., kiedy no, mógł sobie wieść życie bogatego, aczkolwiek dość anonimowego przedsiębiorcy, takiego, którego no, nie spotkamy, ale jak Rockefellera, mógł tak sobie żyć gdzieś w tle zupełnie, czy jak inni bogacze.
No nie, trochę był rozpoznawalny. A, tak.
Natomiast on rzeczywiście wybrał pojawianie się w filmach, uwielbiany w Polsce Kevin sam w Nowym Jorku, pamiętam, kiedyś też analizowałem sobie, kto to za facet się pojawia, to właściciel przecież chyba tego hotelu. Tak, Trump wędruje, to w innym filmie pojawiał się Trump i tak stopniowo, wspierając różne konkursy piękności, chociażby, co potem mu wytykano poprzez tam różne nagrania. No, pokazywał się coraz częściej, budował swój wizerunek celebryty, no a przecież celebryci muszą wygrywać wybory, no bo trzeba być rozpoznawalnym, żeby móc wygrać.
No, wytykano coś, co było produktem sprzedawanym na cały świat przez Amerykanów.
A no tak.
Amerykanie z show biznesu <laughs> żyją. A szanowni państwo, internet cały czas rży z Lecha Wałęsy. Pojawiają się co rusz to nowe memy wyśmiewające wypowiedź pana byłego prezydenta Lecha Wałęsy, że to on był ojcem pomysłu pod tytułem Trump na prezydenta Stanów Zjednoczonych. <laughs> Wstyd, panie prezydencie. I ostatnia wiadomość to czysta rozrywka. Co prawda troszkę trąci zachowaniem polityków, cwaniactwem. Jest sposób, szanowni państwo, aby wkraść się na każdą imprezę, niemal do miejsc niedostępnych dla przeciętnej osoby, używając pewnego gadżetu.
No i tutaj jest to umiejętność naprawdę, jak to się zwykło określać, level expert, czyli na najwyższym, absolutnie eksperckim poziomie, bowiem wcale nie musimy mieć worka pieniędzy, nie musimy być niesamowitą osobą, ozłocić się, czy ubrać się jak Lady Gaga, nie wiem, w mięso.
Być znaną osobą, wystać miesiąc za biletem.
Wystarczy, absolutnie, wystarczy bardzo jeden drobny gadżet, który wielu z nas zupełnie posiada w domu bez świadomości, że jest to bilet wstępu do prawie każdej instytucji.
Amerykańscy vlogerzy przedstawili patent. Wystarczy wziąć drabinę, zwykłą drabinę i szanowni państwo, każdy ochroniarz nas przepuści. Niesamowite. Zobaczcie, jak to działa.
With a ladder under your arm. We're going to test it out.
Tu pakujemy się bez biletu do metra.
Normalnie byśmy zapłacili, ale tu nie ma problemu, ochroniarz przepuszcza nas, bo przecież mamy drabinę.
Znana restauracja, gdzie trzeba mieć rezerwację.
Parę miesięcy wcześniej często.
Wchodzimy nawet do kuchni.
<laughs>
Hotel ze specjalnym konsjerżem, który stoi i nikogo nie przepuści.
Pięciogwiazdkowy, ale przepuszcza.
Facet z drabiną ma pierwszeństwo.
Kino.
Zapłacić za film? Po co? Przecież mamy drabinę.
Who? Yeah, oh, fixing the curtain thing, yeah.
I tym sympatycznym i tylko sympatycznym akcentem dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Na następny przygotowaliśmy już parę ciekawych tematów, które nie zmieściły się w dzisiejszym. Uważam, że ten następny będzie naprawdę dobry.
Do zobaczenia.